Ale dostaliśmy za to sto punktów wiedzy, co pozwoliło nam od razu odkryć tamte zaklęcie, które zaczęliśmy, a nawet da-, jeszcze nam zostało trochę punktów, które na coś innego mogą przejść. Ja myślę, że dobrym pomysłem będzie opanowanie trucizn w jedną turę. Okej. Tu też jest ok. Tu jest ok. Okej. Many nam teraz zaczyna przyrastać, więc jest dobrze. Odkryliśmy tru-, opanowanie trucizn. To jest takie zaklęcie, co nam zwiększy obrażenia w walce wręcz o dwa punkty obrażeń od trucizn. Teraz co kolejne? Mamy dosyć dużo many, którą może, moglibyśmy jakoś zacząć zużywać. Zamrożenie wody. Miejska przykrywka, żelazna ręka. Żelazna ręka się przyda. Tutaj mamy odkryte. Teraz trochę kasy nam zaczyna brakować. Many mamy wystarczająco dużo. W sumie możemy zacząć rzucać to, bo to też jest całe, stałe zaklęcie globalne. dwadzieścia natura nam to zacznie zżerać jedzenia. Znaczy, fu, nie tyle jedzenia, co... Czy tu jest ktoś strzelający? Są. Ale zaryzykujemy. Nie tyle jedzenia, co many, ale to dobrze, bo i tak mamy duży przyrost many. To są co prawda dwóch bohaterów, którzy może, mogą czarować. Bazyliszek. Ciekawy model. Raczej bazyliszki pamiętam tak jak z Heroesów trójki, z jakichś takich jaszczur, jaszczurek. Dobra, tu są koboldy. One są bardzo podobne do goblinów, bo też mają ochronę przed trucizną, zadają obrażenia od trucizny. Co, jestem ciekawy, co one mają na bonusach. Atak od tyłu. A, nic super duper. Tak, ten bazyliszek jest chyba tutaj najtwardszy. Jo, zgadza się. Czy mam jakieś... W sumie tu moglibyśmy rzucać takie coś. Co nie byłoby złe. Teraz tak, w pierwszej kolejności tutaj podejdziemy, rzucimy na niego osłabienie.
Postrzelamy trochę do niego. Jeszcze najpierw powinienem tym jeszcze niedotykalnymi spróbować, bo niedotykalni mają szansę, żeby rzucić właśnie trujące osłabienie na bardzo wysoki poziom obecnie. A w sumie co te trujące osłabienie zarobi? A, dodatkowy minus dwa do... E, minus dwa do odporności, czyli jeszcze większe obrażenia od trucizny. Dobra, to przestało tutaj istnieć. Teraz tak. Tymi się wycofam tutaj. Mam nadzieję, że nie zginą teraz. Już w sumie wystawiłem teraz tych... A, i tak zginą. Ale chyba przeżyli. Tak, <laughs> przeżyli. Tutaj będzie bratobójcza walka słabych jednostek. Teraz tak. Tymi po prostu strzelamy ich z łuku. To ma niestety cooldown. Ale przynajmniej z tymi ich ostrzelamy. Tymi możemy teraz odejść bez żadnej kary. I tych wykończyć. Ko- te koboldy żądlarzami. Jest tak. Ci dostaną tutaj hita. A niestety to jest nieuniknione. Z tymi możemy w sumie z nimi się bić, ale przegramy to. Dobra, tutaj dużo obrażenia dostaniemy, ale za to będziemy mogli też dużo obrażenia zadać tym koboldom. I tymi niedotykalnymi wykończyć ich atakiem w plecy, który zadaje zawsze większe obrażenia. Już nie mamy jeszcze tego ulepszenia. Chyba, choć nie, mamy już dźgnięcie w plecy. A, a też zmienia trochę postać rzeczy. Teraz możemy wziąć warga i złoto albo złoto. Wezmę złoto. Nie, nie chcę akurat warga. Choć sobie mogłem wziąć warga, to był błąd, bo to jest druid. I ten druid by naprawdę uczynił z tych wargów coś ciekawego. Więc tak, tu widzę <clears throat> zaklęcie, które będzie nam pomagać, bo jednostki, które mają e, zbroję, taką, taki perk, opancerzenie, to będą dostawały karę, a jednostki mechaniczne będą obrażenia dostawały. Hmm.
Tylko że, tylko że najpierw ja bym musiał jeszcze, chciał tutaj jeszcze rozwinąć temu bohaterowi trochę punkty. Na pewno tak. Zwiększymy trochę tą odporność i ataki dystansowe, bo on ma długi łuk, z którego można sobie postrzelać całkiem nieźle. Więc tu jest ok, ta ekipa będzie się już wracała. Więc tak, ta ekipa będzie dalej tutaj drogę budowała. Tu jest powiedzmy, że ok. Tu prawie już doszliśmy. Tutaj dodatkowi się robią, nie ma problemu z tym. Dobra, możemy na razie zakończyć turę. No, kolejny bohater się pojawił, tym razem jest to generał. I się nad tym generałem zastanawiam, na razie w tej turze i tak nie mam na to kasę. Dobra, tutaj jest połączone wszystko ładnie. I teraz tutaj w górę będziemy szli. Dobra, tutaj już drogę jakąś zaczynamy mieć. Możemy rzucić wreszcie opanowanie trucizn, nie żeby to nam jakoś specjalnie pomogło, ale zawsze przynajmniej dodatkowy perk. Dobra, tu mamy już pełen stack. I wejdziemy do tego grobowca i teraz spróbujemy oczyścić tych nieumarłych, bohaterem głównie. No a tu niestety jest zbiorowa klątwa. Tutaj będzie trudno w sumie też. W sumie widmo jakie obrażenia zadaje, z czego? Takie obrażenia zadaje widmo. Tutaj niestety nie mamy znachorów. Gdybyśmy mieli znachorze, moglibyśmy obniżyć te obrażenia. Więc tak, tymi na pewno trzeba te widma tutaj przytrzymać. Więc tak, tymi tutaj zadamy dużo obrażenia. Więc to zaczniemy. Z tym świętym czempionem szczególnie. Prawie ich tutaj wykończyliśmy. Samo ci tutaj będą całkiem niezłe obrażenia zadadzą. Więc jak tutaj póki są te obrażenia, to takiej dużej tragedii nie ma. Tak, tymi trzeba trochę do przodu i tych trzeba, można by wykończyć. Tutaj jeszcze jest jeden przeciwnik, ale myślę, że nasz bohater z nim poradzi. Tutaj bym te widma zaczął ostrzeliwać.
Dobra, tutaj dostaną atak. Niestety naszego bohatera mocno pobiją. A prawie go zabiją. Zabiją go. Jak nic go zabiją. A. No nic, zabijemy przynajmniej tych. Dużo pada, kurczę. Lamię strasznie, że tyle tego bohatera razy już straciłem. No nic, tutaj trochę pobijamy te widma na odległość. Obrażenia niewielkie ci, niewielkie ci żądlarze zadają. Ale przynajmniej te widma już nie istnieją. A tutaj weźmiemy sobie taką obronę. No i niestety idą, żeby zabić mi tych żądlarzy za wszelką cenę. No to tutaj ich dojedziemy. To jest ten problem z goblinami, one przez to, że mają minus pięć H P, to naprawdę łatwo umierają i masowo. Znowu też straciliśmy, kurde, bohatera. No i dostaliśmy tutaj właśnie przedmiot, który przyda się na bohaterze, bo te plus dziesięć punktów to uczyni dużą różnicę. I z tego mamy przynajmniej tutaj bohatera. Teraz pytanie, jakie zaklęcia mi się rozproszyły. Żadne zaklęcia mi się nie rozproszyły, więc jest świetnie. Dobra, tura. Dobra, jej i tak nie weźmiemy. Może jakiegoś innego bym wolał, tak myślę, bohatera. Tutaj myślę, że można by jeszcze dwóch żądlarzy zrobić. Ci na razie tu będą i tak czekać. Tymi tutaj podjedziemy i zbudujemy tutaj twierdzę, żeby mieć te budynki w obrębie, potem tu miasto wybudujemy. Tu jest w miarę ok. Wy też na holdzie. Wami dalej tu będziemy chodzić. Ok.
Tutaj też pewnie będą jacyś nieumarli. Ale tu na razie jest za silna obstawa. Najpierw wyczyścimy sobie o takie miejsca. Może nawet zdobędziemy tutaj te miasta, albo je wykupimy. Bo tamte cztery oddziały berserkerów, drakonów i wojennik to naprawdę jest siła. Siła, z którą obecnie nie mamy sobie jak poradzić. To jest buff, który obniża statystyki nie maszynom. No, pierwsze co zrobimy, to zaczniemy rzucać tutaj te zaklęcia. No za dużo też ich nie porzucamy. Dobra, no najpierw te pisklaki zacznijmy korzeniami traktować. Ci tutaj, ci tutaj, ci tutaj. Dobra, na razie tura, bo i tak w tej turze jeszcze nas nie dojdą, więc to nie ma takiego znaczenia, jak będą ustawione tutaj jednostki, w którą stronę. Ci sobie naokoło wybrali drogę, nie ma co. Tymi się cofniemy jedno pole. Ci są tutaj ok. Ci też tutaj są ok. Może coś jeszcze rzucimy? Niekoniecznie. Tymi z kolei tutaj możemy podejść. Nie mają za dużo życia, więc trzeba nimi uważać. Dobra, tutaj dosyć dużo przebywa. Więc tak, najpierw... Najpierw myślę tak. Tutaj niestety przejdziemy przez tą klatkę, która zadaje obrażenia. Ale po to, żeby tymi wykończyć tych. Tymi rzucać osłabienie na tych. Tymi strzelić w tych. I jest trujące osłabienie. I teraz te obrażenia będą wchodziły jak głupie. Ale zanim jeszcze zacznę jak głupie wchodzić, to najpierw strzelajmy go z łuku, żeby mieć trochę doświadczenia więcej tym bohaterem. Okej, teraz ci dobiją. Tym jeszcze poczekamy. Oni i tak muszą podejść całkiem sporo. Albo i nie.
Ci są poza zasięgiem moim. Ale za to nie poza zasięgiem tych niedotykalnych. Odparli niestety. Dobra, tutaj dwa strzały oddamy. I zabijemy tą jednostkę. Jest całkiem nieźle. Dużych strat w doświadczeniu nie było. Okej. Tędy nie przejdziemy. Ale może ich wykupimy. Za sto czterdzieści złota jak najbardziej. Zapraszam. Teraz tak tutaj. Tylko jest taka lipa, że tu prawie nic nie ma. Więc będzie trzeba zacząć robić to, gdy tylko będzie można. Na razie ok. Ciebie na razie też nie wezmę. To jest na razie tak. O, ok. A teraz znowu mamy wyższy przyrost, bo bohatera nie mie-, znaczy większe kary, bo nie mieliśmy bohatera. Okej. Dobra, to może sobie wracać. Jest tak. Tutaj potrzebujemy dom budowniczych. Tutaj widzę, dalej już nie przejdziemy bez umiejętności pływania. Tu nasz bohater wrócił. Ojej. Tutaj w sumie jeszcze w tą stronę chyba nie doprowadziliśmy eksploracji. To jest ok. Na razie już większość mapy mamy odkrytą. Na razie będziemy przyjmować tylko kolejne miasta, budować się i tak dalej. Tutaj też jedno miasto by się sprzedało zrobić. I chyba tym się właśnie zajmiemy. Gdzie tu jest osadnik? Osadnik dosyć dużo kosztuje, więc tak szybko go też nie zrobimy. Tutaj przynajmniej mamy teraz pełną ekipę, tylko że ta pełna ekipa, z tej pełnej ekipy tylko ten bohater jest mi na razie potrzebny. Ta reszta tutaj może bronić nam głównego miasta. Tutaj mamy dosyć ciekawą ekipę.
Do której bym dodał jeszcze jednak znachora. To już prawie skończyliśmy robić. A tutaj powalczymy, myślę. Spróbujemy teraz. Trzeba będzie to jakoś ciekawie rozegrać. Na pewno tego wojennika musimy rzucić spowolnienie, bo on jest twardy i mocny. Czyli te korzenie będzie trzeba na niego rzucić. To, to średnio widzę to, jak mam to tutaj wygrać. Więc tak, najpierw rzucisz korzenie niczym włócznia na tego wojennika, po to, żeby po prostu obciąć mu ilość punktów ruchu. I tak widzę, nie weszło. Czy jakby ten wojennik w sumie pierwszy tutaj wbiegł, to też nie byłoby wielkiej tragedii. Moglibyśmy go chyba w jedną turę, tak myślę, zakasować, korzystając z żądlarzy. Problem jest, że tutaj dosyć szybko ci berserkerzy właśnie w turę później się pojawią. A my nie mamy zbytnio czym ich zatrzymać, a to są <laughs> bardzo mocne jednostki.